Witajcie moi drodzy, z tej strony Karolina, a to jest podcast Naśladowca. Zapraszam Was do wysłuchania sprawy zaginięcia Kelsie Schelling, której zaginięcie było największą zagadką Colorado. Kelsie Jean Schelling urodziła się osiemnastego lutego dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Holyoke w stanie Colorado. I tam też się wychowywała razem ze swoim bratem Colbym. Holyoke to jest miasteczko oddalone o około trzysta kilometrów na północny wschód od Denver. Jako dziecko Kelsie więcej czasu spędzała na dworze, lubiła gry zespołowe, a przede wszystkim koszykówkę. Jej rodzice Doug i Laura rozwiedli się, kiedy Kelsie miała jedenaście lat, a po rozwodzie dziewczynka zamieszkała z matką. Ojca oraz brata widywała bardzo rzadko, ponieważ mieszkali na drugim końcu miasta. Rozwód rodziców odbił się na niej wyjątkowo mocno, do tego stopnia, że dziewczyna po zażyciu dużej ilości tabletek wylądowała w szpitalu, gdzie przez pewien czas była w śpiączce. Po ukończeniu szkoły średniej Kelsie uczęszczała do Northern Junior College w Sterling w Colorado. Była bardzo zafascynowana psychologią i planowała pokierować właśnie w tę stronę swoją późniejszą edukację. W szkole miała wielu przyjaciół, głównie dlatego, że była osobą szczerą i przyjazną i między innymi tymi cechami charakteru potrafiła zjednać sobie każdego. Podczas nauki w koledżu poznała Donde Lucasa, gwiazdę drużyny koszykarskiej. On od najmłodszych lat kochał ten sport, mimo że wcześniej grał w futbol, a jego matka była na każdym meczu jego fanem numer jeden. Chłopak jednak radził sobie lepiej podczas gry w kosza, zresztą miał dwa metry wzrostu, tak więc był do tego, można by powiedzieć, stworzony. Chciał zostać gwiazdą koszykówki, żeby móc swojej rodzinie i sobie zapewnić lepsze życie. Jego matka Sara wychowywała czwórkę swoich dzieci sama. Donde pochodził z Pueblo w Colorado, a Pueblo miało zdecydowanie wyższe wskaźniki przestępczości niż jakiekolwiek inne miasto w stanie. Marzył on o tym, że pewnego dnia zostanie zauważony przez agenta podczas jakiegoś meczu szkolnego i dzięki temu zostanie zwerbowany, żeby zasilić w odpowiednim czasie uniwersytecką drużynę koszykówki. Mimo że to się nigdy nie wydarzyło, Donde kontynuował grę w kosza.
Jego związek z Kelsie był bardzo burzliwy. Para często ze sobą zrywała i tak samo często wracała do siebie, aż w końcu doszli do wniosku, że dłużej tak się nie da, no i definitywnie się rozstali. Po ukończeniu nauki w koledżu Kelsie kontynuowała naukę na Uniwersytecie Vanguard w Costa Mesa w Kalifornii. Studiowała wymarzoną psychologię i pracowała w solarium, żeby zarobić na swoje wydatki. Niestety jej nie udało się pogodzić pracy ze studiami, tak więc rzuciła te studia i w dwa tysiące dwunastym roku przeprowadziła się do Denver, gdzie znalazła pracę. Donde w tym czasie trafił do drużyny koszykówki na Emporia State University w Kansas, jednak ostatecznie wrócił do Pueblo. Ścieżki tej dwójki ponownie skrzyżowały się jesienią dwa tysiące dwunastego roku. Młodzi postanowili, że dadzą sobie kolejną szansę i spędzili święta Bożego Narodzenia tego roku razem. Wszystkim wokół wydawało się, że para jest szczęśliwa, jednak Kelsie w prywatnych rozmowach z najbliższymi mówiła, jak bardzo toksyczny jest jej chłopak, że wyzywa ją, wszczyna awantury, które czasem kończyły się rękoczynami. Po świętach młoda kobieta dowiedziała się, że jest w ciąży. Z początku nie wiedziała, co z tym zrobić, więc nie mówiła nikomu o swoim odmiennym stanie. Jednak w końcu pierwszą osobą, której o tym powiedziała, była jej matka. Laura będzie później opowiadała, że jej córka była tym faktem zestresowana, ale jednocześnie szczęśliwa i bardzo mocno zdeterminowana, żeby być jak najlepszą matką. Don DeLucas nie przyjął tej wiadomości zbyt dobrze. Mając w głowie to, że jego kariera koszykarska się do tej pory nie rozwinęła tak, jak on tego oczekiwał, wizja dziecka i pieluch ugruntowała w nim to przekonanie, że to już się nigdy nie wydarzy, czyli ta kariera się nie rozwinie. Widząc tę zmianę w zachowaniu, Kelsie powiedziała Donde, że nie musi być częścią życia ich dziecka. Natomiast rzekomo Donde miał wcześniej być zachwycony, także dlatego powiedziałam, że on tutaj zmienił to swoje podejście do ojcostwa. trzeciego lutego dwa tysiące trzynastego roku Kelsie wymieniła ze swoim chłopakiem kilka es em esów. Donde zapraszał ją, żeby odwiedziła go w jego domu w Pueblo. Kelsie nie mogła, ponieważ następnego dnia miała zaplanowaną wizytę u lekarza, który miał zrobić jej U S G i sprawdzić, jak się ma dziecko. Pracowała w sklepie tego dnia na drugą zmianę, która, którą kończyła wieczorem, a w domu miała być po godzinie dwudziestej drugiej. Przez cały dzień Kelsie była w kontakcie z Donde. Mężczyzna w pewnym momencie napisał jej, że po pracy powinna do niego wpaść, ponieważ on ma dla niej niespodziankę. Kelsie bardzo nalegała, żeby Donde napisał jej, co to za niespodzianka, o co chodzi, ponieważ gdyby zdecydowała się odwiedzić swojego chłopaka, to podróż z Denver do Pueblo zajęłaby jej dwie godziny, tak więc dziewczyna będzie zmęczona po pracy, po tak długiej podróży.
Donde nalegał, że Kelsie będzie zadowolona, a jeśli powie jej przez telefon, no to zepsuje niespodziankę i że w sumie to on nie może powiedzieć jej przez telefon, no bo wtedy po prostu niespodzianka przestanie być niespodzianką. Po zakończeniu pracy około godziny dwudziestej czterdzieści młoda kobieta pojechała swoim Chevroletem Cruze do Pueblo, żeby spotkać się z Donde w umówionym miejscu. A umówionym miejscem był park przed lokalnym Walmartem. O godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia wysłała mężczyźnie es em es a z informacją, że już jest na miejscu. I nagrania z kamer monitoringu potwierdziły, że Kelsie czekała na chłopaka godzinę, po czym ponownie wysłała mu wiadomość es em es, że na niego czeka i jeżeli on jest gdzieś indziej, no to niech jej da znać gdzie, a ona po niego podjedzie. I Kelsie dostaje odpowiedź, że Donde będzie na nią czekał na ulicy obok domu swojej babci. W tym miejscu Kelsie się pojawia, a ponieważ jego tam nie ma, to wysyła o godzinie dwudziestej trzeciej osiemnaście kolejnego es em es a z pytaniem, gdzie Lucas jest. Mężczyzna odpisał, że będzie na miejscu za minutę. I o godzinie trzeciej pięćdziesiąt cztery na telefon Kelsie dzwoni Donde, jednak ona nie odebrała tego telefonu. Następnego dnia Kelsie nie pojawia się w pracy. Przełożona próbowała skontaktować się z dziewczyną i wysłała es em es a z zapytaniem, gdzie ona jest, na co dostała es em es a zwrotnego, że jest w szpitalu i że nie jest już w ciąży. Laura próbowała skontaktować się z córką, jednak każda próba połączenia kończyła się włączeniem poczty głosowej. Matka zaczęła się zastanawiać, co dzieje się z jej córką, ponieważ ostatnią informacją, jaką otrzymała od Kelsie, była fotografia zdjęcia U S G. Początkowo matka nie martwi się aż tak bardzo. Kelsie była w pracy, może nie mogła rozmawiać. Jednak kiedy po pracy dziewczyna nadal nie odbiera telefonu i nadal nie daje znaku życia, no to matka zaczyna już tutaj kontaktować się z przyjaciółmi Kelsie, żeby spytać, czy wiedzą coś, cokolwiek o młodej kobiecie. Ktoś z nich powiedział Lorze, że jej córka pojechała do Pueblo, żeby spotkać się z Donde. Zatem kontaktuje się z mężczyzną, na co on mówi, że owszem, widzieli się zeszłej nocy, jednak jego dziewczyna po spotkaniu pojechała do domu. Laura z córką była bardzo blisko i Kelsie mówiła wszystko swojej matce, jednak o spotkaniu z partnerem jej nie powiedziała, prawdopodobnie dlatego, ponieważ Laura nie akceptowała związku z Lucasem. I będąc świadomą natury związku z mężczyzną oraz jego niechęci do dziecka, które miałoby się pojawić niebawem, odradzałaby córce dwugodzinną jazdę w środku nocy do Pueblo.
Laura skontaktowała się z lokalnym posterunkiem policji i powiedziała o zaginięciu córki. Jak wynikało z opowieści matki, Donde Lucas był ostatnią osobą, która widziała Kelsie, tak więc policjanci zaczęli od rozmowy z nim. Po przyjrzeniu się aktywności na karcie kredytowej dziewczyny i otrzymaniu materiału z kamer, okazało się, że po ostatnim znanym kontakcie mężczyzny z Kelsie pobrał on z jej konta czterysta dolarów i w stanie Colorado taka działalność to jest przestępstwo, tak więc Lucas wkrótce został zaproszony na rozmowę na komisariat policji. Początkowo zaprzeczył, że kiedykolwiek był z Kelsie w związku i że ona była, i że ona miałaby być jego dziewczyną. Donde opowiedział swoją wersję historii tego, co wydarzyło się zeszłej nocy. I według tej wersji to para widziała się w Pueblo i rozmawiali do wczesnych godzin porannych. Rozmowa ta zakończyła się kłótnią z rękoczynami. Kelsie była zbyt zdenerwowana, żeby wrócić do domu, tak więc podjęła decyzję, że prześpi się w samochodzie niedaleko domu babci Donde. Około godziny siódmej rano Kelsie zadzwoniła do swojego chłopaka i poprosiła go, by zawiózł ją do szpitala, ponieważ ona źle się czuje. Przed wyjazdem do Denver chciała sprawdzić, czy wszystko z jej dzieckiem jest w porządku. Tak więc mężczyzna zawiózł Kelsie do szpitala Parkview. Donde czekał w samochodzie na parkingu przez dwie godziny na swoją dziewczynę, po czym kiedy Kelsie wróciła, powiedziała mu, że z powodu wczorajszej bójki z nim straciła dziecko. Para pojechała do Walmartu, ponieważ dziewczyna chciała kupić sobie jeszcze jakieś przekąski na drogę powrotną do Denver i znowu zaczęli się kłócić, co poskutkowało kategoryczną odmową Kelsie na prośbę Donde, żeby ona odwiozła jego do domu babci. Tak więc młody mężczyzna odwrócił się na pięcie, no i poszedł w swoją stronę. Donde nie wspomniał nic o wypłaceniu w bankomacie pieniędzy z konta swojej dziewczyny. Nie widział już więcej Kelsie, tak więc założył, że dziewczyna pojechała do Denver. W dokumentach szpitala Parkview nie było żadnej informacji, żeby piątego lutego Kelsie Schelling była poddana jakiemukolwiek zabiegowi. Śledczy będą rozmawiać później z personelem medycznym szpitala, który potwierdzi brak obecności młodej kobiety w placówce. Tak więc to dosyć mocno kłóciło się z historią mężczyzny. Jakby tego było mało, żadna z kamer monitorujących Parkview nie zarejestrowała Kelsie na taśmie. Zatem jasnym było, że nic związanego ze szpitalem w historii Donde nie było prawdą. Śledczy skupili się na Walmarcie i pozostałej części historii związanej z marketem. Przejrzeli nagrania z kamer monitorujących parking oraz wnętrza sklepu i nie znaleźli tam na nagraniach Donde oraz Kelsie razem. Natomiast na nagraniach widzieli samego mężczyznę, który przyjechał samochodem Kelsie. Nie było z nim młodej kobiety. Nie zgadzał się też czas, ponieważ samochód pojawił się w południe, a nie rano, jak utrzymywał Lucas.
Jedna z kamer zarejestrowała go, jak wsiadał do samochodu swojej matki i o tym szczególe Donde absolutnie nie wspomniał podczas pierwszej rozmowy, zatem był to czas na przeprowadzenie kolejnej. Podczas drugiego spotkania młody mężczyzna był szczegółowo wypytywany o incydent z bankomatem. Donde opowiadał, że wypłata pieniędzy miała miejsce w chwili, kiedy jego dziewczyna przebywała w szpitalu. Śledczy tutaj wyjaśnili mu, że wiedzą, że Kelsie nie była w szpitalu Parkview, ponieważ nic nie potwierdza jej obecności i jego wersji. Jedyne, co powiedział mężczyzna, to: nawet nie wiem, co mam wam teraz powiedzieć. W dalszej części przesłuchania śledczy przedstawili mu nagrania z monitoringu marketu Walmart, które nie potwierdzały obecności jego dziewczyny oraz nie potwierdzały, żeby Kelsie była z nim w ogóle tego dnia w markecie. Donde był bardzo zaskoczony dowodami, które przedstawili mu śledczy i w tym momencie stwierdził, że najlepszą opcją będzie dalsza rozmowa w obecności adwokata. Tajemnicą było, jak mężczyzna wszedł w posiadanie karty Kelsie i dlaczego ona mu ją dała, skoro według jego słów miała uciec, żeby zacząć nowe życie. Gdyby tak było, no to przecież pieniądze byłyby bardziej potrzebne jej niż jemu. Ponieważ Lucas użył karty kredytowej swojej dziewczyny, to ostatecznie został oskarżony o kradzież tożsamości, ale ponieważ w przeszłości używał już karty Kelsie za jej zgodą, no to ostatecznie sprawę w tym temacie umorzono. Natomiast jeszcze wracając do tematu samochodu, który Donde zostawił na parkingu przed marketem, to kolejnego dnia niezidentyfikowany mężczyzna w bluzie koloru czarnego z kapturem odjechał nim w początkowo nieznanym kierunku. Nie włamał się on do samochodu, mężczyzną tym prawdopodobnie nie był Lucas, ponieważ w przeciwieństwie do koszykarza niezidentyfikowany mężczyzna był sporo niższy. Początkowo nieznany kierunek dzięki nagraniom z kamer monitoringu sklepów i rozmaitych firm stał się coraz bardziej znany. Niestety nie do końca, a samochód Kelsie ostatecznie został porzucony kolejnego dnia na parkingu szpitala świętej Marii Corvin. Mężczyzna zamknął samochód i po prostu odszedł. Śledczy zlokalizowali samochód czternastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Po dokładnym przebadaniu wnętrza i zewnętrza pojazdu nie było żadnych śladów, żeby Kelsie zginęła w jego środku. Mimo że oficjalnie funkcjonariusze twierdzili, że nie było żadnych śladów, to nieoficjalnie po latach pewien funkcjonariusz anonimowo będzie się wypowiadał, że w bagażniku technicy znaleźli płyny ustrojowe oraz dwie odbitki dłoni. Nie wiadomo, czy próbki i odbitki zostały kiedykolwiek przebadane, czy były jedną z rzeczy, które zostały z premedytacją zignorowane przez śledczych. W samochodzie nie było żadnych rzeczy osobistych kobiety, jak portfel czy też plecak.
Laura od początku podejrzewała, że za wszystkim stoi Donde. Podejrzanym było dla niej, czemu mężczyzna tak usilnie chce do siebie zwabić jej córkę. On sam nigdy nie powiedział śledczym, czym miała być ta niespodzianka, pod pretekstem której zwabił do siebie dziewczynę. Tak więc według matki Kelsie została pozbawiona życia z premedytacją, jednak zanim to nastąpiło, spotkała się ze swoim chłopakiem. Ostatnia aktywność telefonu Kelsie datowana była na krótko przed godziną czwartą rano. Połączenie wykonał Donde, a jak się później okaże, był on niedaleko swojej dziewczyny w momencie dzwonienia. Być może ta dwójka wdała się w kłótnię, która zmieniła się w bójkę, podczas której Kelsie upuściła telefon, a Lucas, próbując później namierzyć urządzenie, zadzwonił do niej. Wysoce prawdopodobne jest, że matka Lucasa wiedziała o jego planie pozbycia się Kelsie, jako że to do jej samochodu wsiadł syn na parkingu przed Walmartem. Śledczy nie mieli fizycznych dowodów na to, że Donde pozbawił życia Kelsie, jednak sporo na to wskazywało. Oba telefony we wczesnych godzinach porannych logowały się do tego samego nadajnika poza Pueblo, co sugerowało, że Lucas wywiózł tam Kelsie i się jej pozbył. Krótko po zaginięciu dziewczyny cała rodzina Donde wyprowadziła się z Pueblo, a nowy właściciel domu, i chodzi tutaj o dom babci mężczyzny, zaczął go remontować, nie mając całkowicie świadomości, w co zamieszany był członek rodziny poprzedniej właścicielki. Oczywiście słyszał on o zaginięciu Kelsie. Kiedy mężczyzna zabrał się za sprzątanie domu i podniósł jeden z dywanów, zauważył na jego spodzie oraz na podłodze pod nim dziwną plamę krwiopodobną. Skontaktował się z lokalnym posterunkiem policji, ponieważ sądził, że w tym domu mogło wydarzyć się coś złego. Jednak został on zignorowany. Żaden śledczy, żaden technik nigdy nie pojawił się w tym domu, żeby chociaż rzucić okiem na dywan i na podłogę. Mężczyzna przez pewien czas przechowywał dywan i opóźniał remont jak tylko mógł, w nadziei, że jednak w końcu ktoś będzie chciał do niego przyjechać i tę sprawę zbadać. Jednak ponieważ śledczy nie wyrazili takiej chęci, no to on kontynuował remont i wyrzucił dywan. Pewnego wieczora kilku rybaków podczas wędkowania widziało coś wystającego z piasku, co przypominało ludzką część klatki piersiowej oraz czaszkę. Byli tak przerażeni swoim odkryciem, że jak najszybciej opuścili teren. Początkowo nie powiedzieli policji o swoim odkryciu, ponieważ w przeszłości mieli spore problemy z prawem, co nie powstrzymało ich od tego, żeby opowiedzieć tę historię swoim przyjaciołom. Przyjaciele owi namówili rybaków, żeby porozmawiali ze śledczymi o swoim odkryciu i ostatecznie dosyć niechętnie opowiedzieli o znalezisku. Jezioro ani jego okolice nie zostało przeszukane. Natomiast co istotne, znajdowało się ono w pobliżu szpitala świętej Marii Corvin, na parkingu której został znaleziony samochód Kelsie.
Rodzina i przyjaciele młodej kobiety, widząc, że działania śledczych nie prowadzą do rozwiązania sprawy, na własną rękę rozpoczęli zbieranie informacji o tym, co mogło przytrafić się Kelsie. Na Facebooku stworzyli stronę, żeby publikować tam posty o zaginionej kobiecie. Rodzina Schelling oferowała nagrodę pieniężną, która opiewała pięćdziesiąt tysięcy za wszelkie wskazówki, które doprowadzą do odnalezienia ich córki, a ponieważ takie pieniądze przyciągają ludzi, którzy węszą łatwy zarobek albo chcą namieszać, nie inaczej było w tym przypadku. Jedna z informacji, która się pojawiła, mówiła o tym, że Kelsie żyje, ponieważ jej porywacz, zorganizowany przez Lucasa, który miał pozbawić ją życia, ostatecznie zmienił zdanie i sprzedał ją, żeby świadczyła usługi dla dorosłych. A Donde nie wie o tym, że Kelsie żyje. Osoba, która przedstawiła się jako Jenna McClain, pisała, że potrzebuje pieniędzy, żeby pomóc Kelsie uciec. Kwota, jaką podała, opiewała pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Pieniądze miały być dostarczone do wskazanej przez osobę restauracji McDonald's w Vancouver do rąk Markusa, który tam się będzie znajdować i będzie miał czerwoną czapkę. Kiedy Markus będzie miał pieniądze, niezwłocznie przyprowadzi Kelsie. Laura, mimo że łapała się wszystkiego, czego mogła, żeby wierzyć, że jej córka nadal żyje, pomyślała, że to spotkanie z Markusem i przekazanie pieniędzy to skam i ona nigdy nie pojawiła się we wskazanym McDonald'sie. Natomiast osoba Markusa jest powiązana z taką samą próbą wymiany osoby za pieniądze dotyczącą dwudziestopięciolatki Megan Lanster, która zaginęła kilka miesięcy po Kelsie. Taka sama informacja została skierowana do siostry Megan, Katie, o tym, że dwudziestopięciolatka została sprzedana, żeby świadczyć usługi oraz żeby jej pomóc w ucieczce, Katie musi dostarczyć do wskazanej restauracji McDonald's dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i przekazać w ręce Markusa, który będzie nosił czerwoną czapkę. Katie współpracowała z policją i razem ze śledczym wyposażonym w ukrytą kamerę spotkała się z owym Markusem. Mężczyzna, kiedy został otoczony przez policjantów oraz ekipę telewizyjną, wyznał, że został zwabiony, żeby pojawić się w tym miejscu, żeby dokonać transakcji związanej z biżuterią. Jego zadaniem było odebrać pieniądze i przekazać komuś, kto chciał, by mężczyzna był jego słupem. Jak twierdził, nie miał pojęcia o żadnych porwanych kobietach. Ponieważ Departament Policji w Pueblo jakiś czas po zaginięciu Kelsie przeszedł zmiany kadrowe, no to nowi śledczy postanowili sprawdzić bardzo dokładnie każdą wskazówkę. Przy pomocy ekspertów z F B I dowiedzieli się, że ta informacja o Kelsie wyszła z komputera umiejscowionego w Rosji, tak więc było jasne, że nie ma pokrycia w rzeczywistości. Do pomocy rodzinie Kelsie włączyła się pewna kobieta, Lauren Schur, która jako matka była bardzo poruszona historią zaginięcia młodej kobiety.
Na własną rękę skontaktowała się z Donde Lucasem i próbowała się zaprzyjaźnić z nim, by finalnie wyciągnąć informacje o jego byłej dziewczynie. Tak więc zagadnęła go na Facebooku, że jest nowa w Pueblo i nie zna okolicy i chętnie poznałaby nie tylko okolice, ale i zawarła nowe znajomości. Po kilku tygodniach zaprzyjaźniania się z Lucasem miała okazję porozmawiać o zaginięciu Kelsie. Mężczyzna się przed nią otworzył, powiedział, że zaginiona była jego najlepszą przyjaciółką i że nie miał z tym nic wspólnego, po czym zaczął histerycznie płakać. Przyjaźń z Lucasem przerodziła się w romantyczny związek i kiedy mężczyzna po roku znajomości oświadczył się Lauren na ganku przed swoim domem, kobieta wsiadła do samochodu i odjechała. Ona nie była w nim nigdy zakochana i nigdy więcej nie widziała go na żywo. Skontaktowała się z nim jedynie po to, żeby powiedzieć mu, że ich związek jest zakończony. W maju dwa tysiące szesnastego roku lokalni śledczy zgodzili się na to, żeby dołączyli do nich śledczy z Colorado Bureau of Investigation i sprawa ponownie nabrała rozpędu. W kwietniu ogródek w okolicy domu, w którym wcześniej mieszkała babcia Lucasa, został przekopany przy pomocy ciężkiego sprzętu. Technicy opuścili to miejsce z torbami pełnymi dowodów. Niestety badania wykazały, że nie było wśród zebranych rzeczy ani szczątków Kelsie, ani jakichkolwiek przedmiotów, które mogłyby do niej należeć. Śledczy z C B I skontaktowali się z Lauren, ponieważ dowiedzieli się, że kobieta była w związku z Lucasem, który powiedział jej pewnego wieczora, że to on odjechał samochodem Kelsie z parkingu pod Walmartem i to on porzucił samochód przed szpitalem. Pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku na posterunek policji zgłosił się mężczyzna, który potwierdził, że Donde wraz z członkami swojej rodziny zaatakowali go i ukradli sto dolarów. I to był bardzo dobry powód, żeby aresztować Dondę. Do prokuratora okręgowego hrabstwa Pueblo dotarła informacja, że Lucas prawdopodobnie zamierza opuścić terytorium Stanów Zjednoczonych i udać się do Meksyku. Śledczym udało się go złapać na lotnisku w Denver, zanim zdążył on wsiąść do samolotu odlatującego do Tucson. Kiedy Lucas był w areszcie, przyznał się do odjechania samochodem spod Walmartu i porzucenia go na parkingu przed centrum medycznym. Śledczy stwierdzili, że mają wystarczającą ilość dowodów, żeby oskarżyć Dondę Lucasa. Mieli między innymi jego powyższe przyznanie się, zapisy wiadomości tekstowych, nagrania z monitoringu. I tak oto pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku został oskarżony o dokonanie morderstwa pierwszego stopnia.
Jednak zanim doszło do procesu, minęło kilka lat. trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prokurator dowodził, że oskarżony nie chciał, żeby jego dziewczyna urodziła ich dziecko, tak więc zaplanował pozbycie się jej. Jednym z kluczowych dowodów były wiadomości tekstowe, w których Lucas wyraźnie próbował zwabić swoją dziewczynę do Pueblo. Obrońca argumentował, że sprawa Kelsie to nie sprawa kryminalna, a zaginięcie osoby i w dodatku brak ciała, brak narzędzia zbrodni, brak miejsca zbrodni, to tutaj nie można jednoznacznie stwierdzić, że Kelsie nie żyje. Zeznania złożył współwięzień odsiadujący swój wyrok w celi z Lucasem, który pod przysięgą powiedział, że pewnego razu, kiedy obaj grali w karty, Donde wyznał, że ukrył zwłoki Kelsie tak dobrze, że nikt nigdy jej nie odnajdzie. Oskarżyciel dowodził, że Lucas wykorzystywał Kelsie jako bankomat oraz żeby mógł u niej mieszkać, a oskarżyciel z kolei forsował swoją teorię, jakoby młoda kobieta była uzależniona i kiedy rozstawała się z Lucasem pod Walmartem, to rozstała się tylko i wyłącznie po to, żeby spotkać się ze swoim dostawcą substancji psychoaktywnych. Zeznawać miała także Roxanne Martinez, jednak dwa dni przed pojawieniem się w sądzie, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku została zastrzelona. Początkowo śledczy myśleli, że było to celowe działanie, jednak dwudziestodziewięciolatek odpowiedzialny za tę zbrodnię oddał się w ręce policji po jej dokonaniu. Poza tym nikt oprócz śledczych nie wiedział, że ta trzydziestojednolatka miała zeznawać w sprawie Kelsie, także niestety był to bardzo nieszczęśliwy, bardzo niefortunny wypadek. Zeznania Roxanne mogły być o tyle bardzo istotne, że skontaktowała się ona w dwa tysiące trzynastym roku przez stronę na Facebooku, którą prowadziła Laura, właśnie z Laurą, jako Roxanne Wilkins i napisała, że spotykała się z Lucasem, a on podczas bycia z nią w związku powiedział jej, że pozbawił życia Kelsie oraz powiedział Roxanne, gdzie pochował ciało. Kobieta miała spotkać się z Laurą w dwa tysiące trzynastym roku, jednak wtedy do spotkania nie doszło, ponieważ Roxanne przebywała w szpitalu. Zeznawała także Lauren Schur, dziewczyna, która była partnerką Lucasa pod przykrywką i potwierdziła, że on przyznał się jej, że jechał samochodem Kelsie, wyjechał nim spod Walmarta pod centrum medyczne. Po stu trzydziestu trzech dniach procesu obrońca Lucasa nie przedstawił żadnych swoich świadków. Ława oskarżonych jednogłośnie podjęła decyzję, którą potwierdził sędzia. Donde Lucas został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego.
Od chwili zaginięcia Laura organizuje grupę poszukiwawczą wolontariuszy, którzy razem z nią przeszukują regularnie okolice Pueblo w poszukiwaniu jej córki. Jej upór sprawił, że zainteresowała ona swoją historią stację A B C News, która stworzyła osiemdziesięciominutowy dokument pod tytułem Finding Kelsie, który podlinkuję Wam w opisie materiału. Niestety do dnia dzisiejszego Kelsie Schelling nadal nie została odnaleziona. Ja Wam bardzo dziękuję serdecznie za wysłuchanie dzisiejszej historii. Dziękuję moim wspierającym. Zachęcam Was serdecznie do zostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, kliknięcia w dzwonek, ponieważ najwyraźniej YouTube znowu zaczął wysyłać powiadomienia o tym, że um, umieszczam materiały na tejże platformie. No i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa pa!